Szukasz niedrogiego, ale solidnego i wyróżniającego się smartfonu? Mam coś dla Ciebie, oto Infinix Hot 50 Pro Plus. Obudowa smartfonu jest jedną z najsmuklejszych na rynku i ma tylko 6,8 mm grubości. Sprawia wrażenia bardzo solidnej, jest sztywna, a pomimo niewielkiej grubości bardzo dobrze leży w dłoni. Infinix Hot 50 Pro Plus jest do tego odporny na kurz i zachlapania zgodnie z normą IP54, no i zobaczcie tylko, jak to wygląda. Poezja. Obudowa obudową, jak to mówią, obudową się jeszcze nikt nie najadł, czy jakoś tak. Ale co jeszcze oferuje Infinix Hot 50 Pro Plus? Mamy tu zakrzywiony ekran AMOLED Full HD Plus o przekątnej 6,78 cala i aż 100 Hz odświeżenie obrazu ze zintegrowanym czytnikiem linii papilarnych i szkłem Gorilla Glass. Za wydajność dba ośmiordzeniowy procesor MediaTek Helio G100, 8 GB pamięci RAM z opcją wirtualnego podwojenia oraz 256 GB pamięci wbudowanej z opcją rozszerzenia i kartą pamięci o maksymalnie 1 TB i na deser przygotowane przez specjalistów z JBL głośniki. Aparaty mamy trzy, choć bądźmy precyzyjni, dwa z dodatkowym czujnikiem głębi ostrości. Jest to aparat główny o rozdzielczości 50 megapikseli z jasnym obiektywem f1.6 oraz 13-megapikselowy z obiektywem ultraszerokokątnym. Jest też aparat do selfie o rozdzielczości 13 megapikseli. Zasilanie to też mocny punkt Infinixa Hot 50 Pro Plus, bo mamy tu ogniwo o pojemności 5000 mAh z obsługą szybkiego ładowania z maksymalną mocą 33 W, co pozwala na naładowanie akumulatora do 50% w ciągu 26 minut. A wszystko to w cenie, która wynosi 1099 zł, a to oznacza, że Infinix Hot 50 Pro Plus jest jednym z najlepiej wyposażonych smartfonów w tej półce cenowej. Dajcie znać w komentarzach, co o nim myślicie.